SolidWorks to od wielu lat synonim wydajnych rozwiązań ułatwiających opracowywanie produktów. Odpowiadając na potrzeby użytkowników, tworzymy narzędzia wspierające działy opracowywania i produkcji w setkach tysięcy firm na całym świecie. SolidWorks to ekosystem projektowania produktów doskonały zarówno dla startupów, małych firm, jak i globalnych przedsiębiorstw. Pozwala na szybsze i łatwiejsze przekształcenie koncepcji w gotowe produkty o wyższej jakości oraz poświęcenie większej ilości czasu na wprowadzenie innowacji. SolidWorks dwa tysiące siedemnaście jest kontynuacją naszej misji dostarczania klientom dopasowanych do ich oczekiwań rozwiązań, oferujących nowe, łatwe w obsłudze funkcje, przyspieszające proces projektowania. Nowe, bardziej wydajne sposoby weryfikacji poprawności projektów przed ich przekazaniem do produkcji. Integracja danych od koncepcji aż po produkcję, pozwalająca na wszechstronne wykorzystanie danych inżynieryjnych i ułatwiająca realizację celów biznesowych. W witrynie prezentacyjnej SolidWorks dwa tysiące siedemnaście można zapoznać się bliżej z funkcjami dostępnymi w tej wersji oprogramowania. Zajrzyj na naszą stronę i zapisz się na jedno ze spotkań organizowanych przez dystrybutorów, aby lepiej poznać nową generację naszych innowacyjnych rozwiązań. Wyższa wydajność i nowe funkcje dla powstających technologii sprawiają, że dzięki SolidWorks, rozwiązaniu, z którego korzysta trzy i jeden dziesiątych miliona użytkowników na całym świecie, projektowanie i opracowywanie nowych produktów jest łatwiejsze niż dotychczas.